Zawsze bezpiecznego docierania do celu.
W dzisiejszym programie trzy, a nawet cztery tematy, ale zaczniemy od miejsca, które być może już niektórym się znudziło. Może to u niektórych wywoła pewien uśmiech na twarzy, o znowu tutaj, ale lepiej Państwo zostawcie ten śmiech na tłumaczenia, które padną ze strony kierowców, którzy popełnili tak ewidentne wykroczenia. Jesteśmy przy Długiej, aleje, stały monitoring, zamontowaliśmy kamerę wyżej nad skrzyżowaniem. No i cóż, popatrzcie Państwo, regularnie mamy do tej do czynienia z blokowaniem tego skrzyżowania. Co jakiś czas, niestety bardzo częsty, mamy to omijanie, które zagraża pieszym. Bezpośrednio zagraża bezpieczeństwu pieszych, ich życiu i zdrowiu. Ale właściwie stale mamy zablokowanie tego skrzyżowania. Pojazdy wjeżdżają, próbują minąć tą przecznicę, tą przecinkę pomiędzy Śląską a Długą, ale przecież nie udaje im się to, no bo nie ma miejsca, żeby przejechały. Wjechać można wtedy, jeżeli przejedziemy tą przecinkę, jeżeli nasz zderzak będzie równo z końcem przecinki, to to będzie dobrze. Ale jeżeli jest już w połowie przecinki, a szczególnie jeszcze wcześniej, to to blokuje to skrzyżowanie. Zrozummy to wreszcie. Posłuchajmy tłumaczenia kierowcy B M W.
Powód kontroli panu jest znany?
Nie.
Przepis panu wyraźnie wskazuje, jeżeli nie ma pan miejsca na skrzyżowaniu do kontynuowania jazdy, proszę się przed nim zatrzymać.
Ten manewr zrobiłem, ponieważ no, koleś po lewej stronie zaczął dojeżdżać, no i chamsko się, w, w, że tak powiem, kolokwialnie mówiąc, wpieprzał, więc wolałem podjechać, tak? No nie, nie, nie lubię czegoś takiego, jak ktoś mi na chama wjeżdża, więc podjechałem po prostu i tyle.
No ale w tym momencie pan popełnił wykroczenie, bo...
No ja popełniłem, ale no to było podyktowane tym, tym, że tak powiem, kierowcą, natomiast no jego nie zatrzymaliście, nie wiem, no dokładnie tak.
Czyli go pan po prostu nie wpuścił, tak?
Dokładnie tak.
Wjechałem, bo nie chciałem, rozumiem, wpuścić tego pojazdu jadącego od Śląskiej. Dlaczego? Bo chcę być przed nim, a nie za nim, bo uważam, że jadę w ciągu drogi z pierwszeństwem przejazdu. No jak tak wszyscy będziemy myśleć, no to właśnie blokujemy skrzyżowania. To jest ten kompletny brak partnerstwa. To jest to wykorzystywanie. Droga jest pierwszeństwem przejazdu, to ja pierwszy, a tamci niech stoją.
A proszę zobaczyć na postawę tego kierującego na środkowym pasie.
Natomiast
On nie wjeżdża w tym momencie.
ja tak samo wcześniej stanąłem przed, przed pasami, no i ale tak jak mówię, no to było <laughs> podyktowane.
No ale tu pan popełnił błąd. A proszę zobaczyć, teraz nie ma problemu i kierowcy jadą.
No i kierowcy wjeżdżają tutaj i, i robi się korek, bo, bo nie można przejechać, bo problem jest z tamtej strony.
No. Proszę pana, ale...
A pomyśl, szanowny kierowco B M W, jakbyś ty tak jechał od ulicy Śląskiej, to nigdy nie przejedziesz. Jak będziesz miał takich jak ty Z B M W? No to nigdy nie przejedziesz. No zastanówmy się, proszę Państwa. Oczywiście to nasze zatrzymanie przed przejściem spowoduje, że być może ktoś z tej ulicy Śląskiej wyjedzie. I bardzo dobrze, bo ruszą pojazdy na światłach, wyjedzie sobie w tym momencie ten ze Śląskim, my wjedziemy za niego, potem kolejny za nas pojazd, bo to proszę, żeby się te pojazdy tak właśnie ładnie tasowały, żeby to był taki zamek błyskawiczny, chociaż nie ten taki klasyczny suwak związany z tym, że z dwóch pasów przechodzimy na jeden pas ruchu, tylko wyjazd z ulicy Podporządkowanej.
Ja miałem po prostu nie fart i tyle, tak, że panowie tutaj stoją i zarabiają na e, takich kierowcach jak ja, ponieważ, no bo to jest tutaj ewidentnie korek, tak?
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, jest ewidentnie korek.
Czemu jest korek? Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, ale zgadza się, trzeba sobie odpowiedzieć, czemu jest korek i co robimy, żeby nie było korka, tak?
Ten korek jest codziennie w tym miejscu.
Dlaczego my ciągle jesteśmy na tym wcześniejszym etapie cywilizacji? Bo nie zrozumieliśmy tego, szanowny kierowco B M W, że jazda w ruchu drogowym to nie walka, żeby być pierwszym i żeby na siłę wykorzystać drogę z pierwszeństwem przejazdu, tylko współpraca. Bo inaczej nie będzie bezpiecznie i płynnie, jeżeli nie będzie współpracować. Czyli nie masz sobie wziąć za punkt honoru, żeby być przed tamtym, bo tamtym wjazd podporządkowany, a ty jesteś na drodze z pierwszeństwem, tylko masz zrozumieć to, że nic się nie stanie, jak on wjedzie przed ciebie, że to może być w pewnym momencie jedyna możliwość jego wyjechania. Kierowca Hyundai'a białego jeszcze gorzej pojechał, jeszcze bardziej zablokował. I dobrze, że policja to zjawisko wyłapuje i że mandaty sypią się niewysokie. Może wyższe przydałyby się, żebyśmy to wreszcie zrozumieli.
Wykroczenie to jest zagrożone mandatem karnym trzysta złotych. Dwa punkty karne do ewidencji.
A teraz kolejne sytuacje. Zabrania się omijania pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. Nie tylko na przejściu dla pieszych, ale na przejściach dla pieszych wychodzi to najbardziej. Popatrzcie Państwo, ten przypadek jest lekko mrożący krew w żyłach. Oczywiście prędkość nie była duża, ale ten pieszy potrącony mógł wywrócić się w sposób bardzo dla siebie tragiczny.
Pan chce na zebrze przejechać.
Oj, nie chcę pana przejechać, broń Boże.
No.
Nic się panu nie stało? Proszę z dokumentami wyjść.
Słyszymy, ma pretensje do kierowcy i słusznie. Przecież to już było prawie po stopach tego idącego pieszego. Dobrze, że się powstrzymał. No i jak tłumaczy się pan kierowca?
Yy, nie, proszę pana.
Chodzi mi o tego pieszego, którego pan prawie że rozjechał.
Zastosowałem się do pasa ruchu zgodnie z założeniami, skręcam.
Tak, oczywiście, ja tego nie neguję.
To o co chodzi?
Chodzi mi o to, że omija pan samochody, które się zatrzymały w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszym. I ten pieszy, jak i inni szli, w pewnym momencie pieszy dobrze się zatrzymuje, bo inaczej doszłoby do potrącenia przez pana pojazd.
E, no. Proszę pana.
Tego pan chyba nie obserwował.
Wie pan, bo ja nieraz rozumiem, jak ludzie na przykład jadą z pasów tych dwóch, które są, nie?
E, jeden się zatrzymuje przed pasami, drugi jedzie na wprost.
No ale...
Skandaliczne, zgadzam się z tym. Ale tutaj skręcałem, wie pan, ze zwolnioną prędkością.
Proszę pana, proszę zobaczyć na to, co tu się dzieje.
Nic, szanowny kierowco, nie potrzebujesz widzieć innego niż zachowanie pojazdu jadącego obok ciebie, sąsiednim pasem ruchu. Ty w tym momencie masz obserwować postępowanie kierowcy na sąsiednim pasie ruchu i dostosować się do jego jazdy. Nie wyprzedzam go, ani nie ominę go, jeżeli on się będzie zatrzymywał. I tyle. I wtedy zobaczysz, po co on się zatrzymał. Jeżeli idą piesi, po przepuszczeniu pieszych będzie można jechać. Na to przepis jest nastawiony. Generalnie w dzisiejszym programie wychodzi ignorancja w zakresie znajomości przepisów. Bo to nie jakieś piractwo wybitne. Nie ma tu wielkich prędkości. W tym momencie nie ma jakiegoś cwaniakowania. O tym będzie za chwilę. Natomiast ewidentna nieznajomość podstawowego przepisu. Posłuchajcie Państwo, jak tłumaczy się kierowca nowego busa, nowe Renault. Taki pojazd nowy to zazwyczaj dostają ci lepsi kierowcy w firmie.
A widział pan, co robiły samochody na lewym i środkowym pasie?
Co robiły?
Przepuszczały pieszych. A pan co zrobił?
A gdzie ci piesi byli?
No szli sobie po przejściu. I to nie jeden pieszy, tylko kilku pieszych idzie. Dlatego się zdziwiłem, jedzie pan takim dużym samochodem, gdzie pan ma dobrą obserwację, bo pan siedzi wyżej.
Najczęściej tam widziałem.
W ogóle się pan nie zatrzymał tu. Jest to, proszę pana, wykroczenie w postaci omijania pojazdu, który się zatrzymał w celu przepuszczenia, ustąpienia pierwszeństwa pieszym.
Nie, nie zauważyłem, naprawdę.
Nie widziałem. No przecież bym się zatrzymał, no nie widziałem, no może troszkę mi zasłonił. No właśnie dlatego, że może troszkę zasłoni ten pojazd sąsiedni, funkcjonuje ten przepis o zakazie omijania. Gdyby ten kierowca busa to wiedział, on nie zna albo nie rozumie znaczenia przepisu zabrania się omijania pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. I proszę nie mówić, że on tak może zwolnił troszeczkę, ale pomyślał, przejadę jeszcze. Nie, nie. Ta piesza dopiero wchodziła, ale bus na prawym pasie ją przepuszczał. My dojeżdżamy, patrzymy, jest piesza na przejściu, czy wchodzi na przejście, czekamy, aż przejdzie. Potem ruszamy niezależnie od sytuacji, ale możemy ominąć ten pojazd dopiero wtedy, jak piesza przejdzie. Tutaj nie będzie kwestia wymuszenia pierwszeństwa na pieszym. Zabrania się omijania pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. A teraz przypadki z naszych kamer egzaminacyjnych w rytmie cwaniactwa, kombinatorstwa, pośpiechu, lekceważenia pojazdu z literą L, a przede wszystkim lekceważenia oznakowania.
Proszę Państwa, strzałka P osiem B do lewoskrętu. I co robi to B M W? Pędzi. Tutaj już pewne elementy też pewnego piractwa, bo taka prędkość w obszarze zabudowanym to piractwo, o którym czasem mówimy. No i jedzie na wprost pasa do skrętu w lewo, żeby tylko pozbyć się pojazdu nauki jazdy sprzed nosa, żeby tylko go wyprzedzić. Mimo zupełnie innego oznakowania. To kiedyś skończy się tragicznie. To często kończy się tragicznie. I na koniec jeszcze dość drastyczny przykład z naszej kamery. Proszę Państwa, tych wypadków na przejazdach kolejowych jest ciągle wiele. L K egzaminacyjna, zdający posłusznie zatrzymuje się, poprawnie, wszystko jest dobrze. Kierowca Octavii wytrzymał tylko moment, jeden krótki moment, a potem mimo podwójnej linii ciągłej, popatrzcie, wyprzedza na przejeździe kolejowym, jadąc po przeciwnej stronie podwójnej linii ciągłej. I nie mówcie Państwo, że przecież nic się wielkiego nie stało. Tym razem się udało. Ale w ogóle co za pomysły, co za lekceważenie przepisów innych uczestników ruchu drogowego, wszystkiego tego, czego mamy przestrzegać. My robimy odwrotnie.